Dzień dobry, cześć i czołem. Chcemy Was zaprosić do naszej szkoły, do pierwszego katolickiego liceum ogólnokształcącego w Siedlcach, do najlepszej szkoły w Siedlcach, na dni otwarte. Chcemy Wam pokazać naszą szkołę, abyście mogli zobaczyć, że ta szkoła nie jest zatęchłym, śmierdzącym miejscem, ale naprawdę żyjącym miejscem, które tętni życiem i które może naprawdę Wasze życie pozmieniać, prawda? Tak! Zapraszamy. Na samym wejściu wita nas e, po lewej stronie pani Mariola nas wita, która jest strażniczką naszej szkoły. I ona tutaj e, sprawdza, aby mogli do naszej szkoły wejść tylko ci, którzy chcą, a którzy nie chcą, nie. Idziemy dalej. Po prawej stronie uczniowie. Julia, Ola, Jarek, Maja, Maja, Kasia i Szymon. A tam są nasze potencjalne uczennice. Jesteście zadowolone z pobytu w naszej szkole? Bardzo. Podoba wam się? Bardzo nam się. Co najbardziej wam się podobało w naszej szkole? Wszystko. Wszystko, wszystko? Łącznie z drzwiami, a, a atmosfera najbardziej, tak? No właśnie. A mówią, że w katoliku atmosfera jest do bani. Proszę bardzo. Mamy potwierdzenie, że atmosfera jest jednak bardzo dobra, prawda? Tak. Super, idziemy dalej. E, tu jest sekretariat. Tutaj e, ma swoje e, miejsce ksiądz dyrektor Jacek Świątek i pani dyrektor. E, chyba ich nie ma, więc myślę, że nie będziemy zaglądać. Obyście tu jak najrzadziej zachodzili. Tutaj znajduje się aula naszej szkoły. W auli są teraz zajęcia. Jest rozstrzygnięcie konkursu Mój Patriotyzm. Tutaj e, mają miejsce nasze różnego rodzaju uroczystości świąteczne. Tutaj też spotykamy się e, w ramach spotkań z dyrekcją szkoły e, i innymi nauczycielami. Tutaj jest sztandar naszej szkoły. Myślę, że warto go pokazać. Pierwsze katolickie liceum ogólnokształcące imienia Świętej Rodziny. No i oczywiście nasi patronowie Maryja, Józef i Mały Jezus. Idźmy dalej. Pójdziemy teraz do miejsca najbardziej obleganego w trakcie każdej przerwy szkolnej. Jest to miejsce naszej świetlicy. Świetlica jest wyjątkowa. Ja już trochę w swoim życiu szkół widziałem i powiem wam szczerze, że nigdy nie byłem w tak wyjątkowej świetlicy, jaką tutaj mamy. Są tutaj już nasi uczniowie, którzy podczas każdej przerwy mogą sobie tutaj odpoczywać. Witam. Jak się czujecie w naszej szkole, powiedzcie? Bardzo dobrze. Elegancko. Jest to najlepsza szkoła w mieście, tak? Super, cieszę się, że tak twierdzicie. Tutaj jest też sklepik, z którego mogą korzystać nasi uczniowie. Oczywiście on jest dzisiaj akurat zamknięty, ale za każdym razem, na każdej przerwie można skorzystać z bardzo, bardzo dobrych i bardzo zdrowych przekąsek. Zresztą widać po naszych uczniach, że tutaj jemy tylko zdrowo. Idziemy dalej. Jest Jacek, nasza przyszła gwiazda.
Ja myślę, że kiedyś z Jackiem będziemy robić wywiady, także na razie go zostawiamy, idziemy dalej. Jesteśmy teraz na pierwszym piętrze naszej szkoły. Tutaj znajduje się tak naprawdę serce i centrum naszej szkoły, pokój nauczycielski i większość klas. Zapraszam Was, żebyście zobaczyli mniej więcej, jak wygląda nasza jedna klasa. To jest klasa matematyczna. Zapraszam Was bardzo serdecznie do naszej klasy. No, ona dzisiaj jest w takich trochę e, mm, innym rozmieszczeniu ławek niż zawsze, ale możecie zobaczyć, że bazujemy na najnowocześniejszym sprzęcie, tak aby jak najlepiej przygotować Was do matury. Idziemy dalej, bo chcemy Wam pokazać też ostatnie, ostatnio uczynione y, remonty w naszej szkole i miejsce, które też y, zawsze jest oblegane przez naszych uczniów. To nie jest pokój nauczycielski. Pokój nauczycielski nie jest oblegany przez naszych uczniów, ale to jest to. Słuchajcie, jeśli zobaczycie teraz to, po prostu każdy, kto tu przychodzi, nie wie, gdzie jest. Jest pod wrażeniem tego miejsca. Miejsce jest wyjątkowe, ponieważ e, po pierwsze możemy przenieść się e, chociaż na chwilę. E, ja myślę, że to jest taka mm, jakaś mała wioska we Włoszech. Bardzo piękna zresztą i, i bardzo stara. Ale y, to miejsce jest wyjątkowe, zwłaszcza wtedy, kiedy świeci słońce, bo jest tutaj tak słonecznie, jest tu tak ciepło, że w tym miejscu po prostu nasi uczniowie chcą spędzać nie tylko przerwy, ale z chęcią by spędzali też i lekcje. To jest nasza czytelnia prasy. Tutaj można sobie skorzystać z gazet, które są zakupione przez, przez szkołę i tu w tym miejscu można spokojnie sobie te gazety poczytać, spotkać się ze swoimi kolegami, koleżankami, po to, żeby wspólnie spędzić wolny czas od nauki.
O ofercie edukacyjnej, jaką przygotowało dla absolwentów gimnazjów pierwsze K L O w Siedlcach, opowie dyrektor placówki ksiądz Jacek Świątek.
Przede wszystkim można o ofercie mówić dwojako. Z jednej strony o charakterze szkoły, która jest szkołą z jednej strony podobną do wszystkich szkół, które, do wszystkich liceów ogólnokształcących w naszym mieście, ale z drugiej strony wybija się dwoma rzeczami. Po pierwsze faktem, że jest to liceum katolickie, w związku z tym pewien Wachlarz wartości wychowawczych jest tutaj trochę inaczej stawiany aniżeli w innych, w innych liceach. I myślę, że jest to jeden z najważniejszych walorów, o którym możemy mówić, ale także i to, co związane jest z kształceniem, czyli wysoki poziom w ramach edukacyjnej wartości dodanej, czyli tego, co szkoła daje uczniowi, zajmujemy drugie miejsce w Siedlcach, więc w związku z tym mamy się czym poszczycić. Jeżeli chodzi o wyniki maturalne, jesteśmy w pierwszej trójce. To też jest bardzo ważne, żeby o tym pamiętać i to nas cieszy, bo to z jednej strony świadczy o zdolnościach naszych uczniów, ale także i o pracy szkoły. Ale też możemy mówić o ofercie formalnej, którą przekazujemy naszym uczniom. Tą ofertą jest pięć klas tematycznych z pewnym nastawieniem formalnym na przyszłe studia naszych absolwentów. I tak mamy klasę matematyczną, fizyczną, informatyczną, geograficzną. Specjalnie powiedziałem dłuższą nazwę, ponieważ uczeń ma tutaj do wyboru nie tylko możliwość trzeciego rozszerzenia, ale także może w drugim rozszerzeniu wybierać pomiędzy geografią, informatyką i fizyką. Innymi słowy, ta klasa przygotowuje bardzo silnie do studiów politechnicznych. Tutaj dodatkowe zajęcia to chociażby propedeutyka filozofii, bankowość, ale także i możliwość logiki rachunku księgowego, coś, co może być przydatne dla studentów zajmujących się w przyszłości kierunkami matematycznymi. Drugim, drugą klasą jest klasa humanistyczna. Ta klasa przygotowuje nie tylko do studiów humanistycznych, ale także do związanych z prawem, dziennikarstwem i pokrewnymi dziedzinami. Dlatego nasi uczniowie mają zajęcia z języka łacińskiego jako dodatkowe, mają zajęcia z prawoznawstwa, mają warsztaty dziennikarskie, mają również filozofię w tej klasie, tak aby mogli rzeczywiście być przygotowani do studiów humanistycznych. Trzecią klasą jest klasa ekonomiczno-lingwistyczna, która już od dwóch lat jest klasą akademicką Szkoły Głównej Handlowej w Warszawie. W ramach tej klasy nasi uczniowie mają poszerzony zakres, jeżeli chodzi o języki obce, ale również podejmują naukę w, język, w przedmiotach ekonomicznych. Mamy więc ekonomię, mikro- i makroekonomię, teorię i praktykę giełdową, mamy geografię ekonomiczną. Innymi słowy, jest to bardzo silne nastawienie na studia ekonomiczno-lingwistyczne. Trzecią, czwartą klasą jest klasa biologiczno-chemiczna, która również rozwija zdolności związane zwłaszcza w kierunku nauk medycznych. Tutaj nasi uczniowie poza normalnymi zajęciami, normalnymi rozszerzeniami mogą studiować między innymi język łaciński dla medyków, dla, czyli są to ze studiów medycznych wzięte podręczniki. Mogą również poznawać bioetykę, mogą również kształcić się, jeżeli oczywiście będzie grupa, w ratownictwie medycznym. Innymi słowy, te wszystkie rzeczy, które są związane z zawodami medycznymi czy chemicznymi. I wreszcie piąta klasa jest to klasa dwujęzyczna, w której przez trzy lata biologia i matematyka wykładane są w języku angielskim.
Ta klasa przygotowuje przede wszystkim do matury dwujęzycznej, ale także i do studiów na uczelniach zagranicznych. Nasi studenci studiują w Anglii, studiują w Niemczech, studiują w Austrii, więc bardzo się z tego cieszymy, że ma to przełożenie potem na dalszą karierę naszych uczniów. To wszystko proponujemy uczniom gimnazjum, mając nadzieję, że wybierając tą szkołę rozwiną się, czego jesteśmy pewni, a poza tym będą mieli świetlaną przyszłość.
Szkoła do Dnia Otwartego bardzo dobrze się przygotowała. Poszczególne profile klas zaprezentowały się szczegółowo na przygotowanych stanowiskach.
Każda klasa bardzo starannie przygotowała swoją ofertę i każdy starał się to zrobić jak najbardziej atrakcyjnie. Zawsze pada pytanie, czy to tylko taki spot reklamowy, a w rzeczywistości jest inaczej. No staramy się, żeby było tak samo. Za nami gdzieś tam widać włączone mikroskopy. Jest to sprzęt, którym posługuję się no może nie na co dzień, ale na podsumowanie działu, kiedy chcę, żeby uczniowie zobaczyli coś faktycznie na żywo, sami przygotowali preparaty, zobaczyli, że coś się rusza. Wtedy tego sprzętu używam. W każdej sali można też zobaczyć, tak jak tutaj są również oferty multimedialne przy stanowiskach, każda klasa również dysponuje takim sprzętem.
Dla zwiedzających zorganizowano konkursy z nagrodami oraz pokaz udzielania pierwszej pomocy. Atrakcją były niewątpliwie warsztaty hip-hopu.
Witają nas wczesne poranki, ósma rano siadanie do ławki, wokół ziomale koleżanki. Dobrze idzie, nie muszę się martwić. Kształcić się trzeba, spełniać swoje marzenia. Może w przyszłości scena, czy połączy nas chemia? Ja zdania nie zmieniam, siema. Aha, <laughs> weź sprawdź to, yo.
Tak jest.
Jeanette.
Czuję ten flow, czuję wewnętrzną siłę, wiem, że też tam popłynę. Horyzont przede mną, nie pochłonie mnie piekło, nie pochłonie mnie ciemność, nie wyrządzi mi szkód.
Co my tu robimy? Robimy tu warsztaty hip-hopowe, e, ogólnie rzecz biorąc szeroko pojęte. Pokazujemy, jak wyglądają gramofony, jak e, poruszać się w stylistyce hip-hopu, jak się skreczuje, jak się miksuje, e, jak robi się beatbox na przykład, na czym to polega, na czym w ogóle polega hip-hop, skąd on się wziął i tak dalej, i tak dalej. E, oprócz tego piszemy tu zwrotki z chłopakami, e, więc, że tak powiem, twórczo spędzamy czas z młodymi ludźmi i o to chyba chodzi moim zdaniem w tym życiu.
To jest dzisiejsza atrakcja na drzwiach otwartych.
To jest dzisiejsza atrakcja na dniach otwartych w tej oto pięknej, cudownej szkole.
Chodząc tu zamykają się za mną bramy, lecz mam pewne ze strażnikiem układy. Kościół moim domem, wbijam tam co czwartek, nawijamy o szkole, taką mamy zajawkę, ej. Monotonia dnia zjada mój emocjonalny stan. Codzień rano wstaję o siódmej, masło kładę na chleb, wychodzę z chaty, zapomniałem zjeść, właśnie minął kolejny dzień.
Czuję ten flow, czuję wewnętrzną siłę, wiem, że też tam popłynę.
Jestem tutaj nieprzypadkowo, kieruję się w życiu sercem, nie tylko głową. Na sukces swój pracuję, nie jestem na wakacjach, silny instynkt zdobywcy, samorealizacja. Cienki korytarz, ciągle lecę przed siebie, spełnię wszystko, co pragnę. Każde marzenie, nie ma na mnie mocnych co dzień. Jak maszyna, kompleks bycia najlepszym, nic mnie nie zatrzyma. Upadek nie niszczy, tylko motywuje, pozytywne zapamiętam, na złotego świata pluję. Duma mnie rozpiera, z tego gdzie jestem na szczycie społeczeństwa znajduje się moje miejsce. Skromność, pokora, to nie dla mnie. Mówię co myślę, wszędzie się odnajdę. Nawet w najciemniejszą noc wierzę, że zabłysnę. Najważniejsze to mieć w sobie wewnętrzną iskrę.
Jestem w Katolu i to jest moje miejsce, choć inni się śmieją, ja wciąż tu jestem. Ci ludzie, ten klimat, to miejsce i to co najważniejsze, moje serce. Ono tu uczy się kochać tak, jak każdy tego chce. Miłość w życiu jest najważniejsza, smutek jest wtedy, gdy ona nie ma miejsca. To tu, w Katolu, zrozumiałem, poczułem i z tego korzystam. Czuję się kochany i jestem kochany. Kocham, bo Boga w sercu mam na pierwszym miejscu.
Na parterze obóz rozbili rycerze stowarzyszeni w chorągwi jazdy Rzeczpospolitej. Prezentowali sprzęt i uzbrojenie. W czytelni wystawiono przedstawienie Przebudzenie w wykonaniu uczniów pierwszego K L O, a na samym dole można było oddać się ćwiczeniom siłowym i fitness. Jak wyglądają lekcje W F u w tej szkole?
Każda klasa ma trzy godziny wychowania fizycznego, dwie godziny są połączone i wtedy jedziemy na salę na ulicę Sokołowską. Autobus przywozi, zawozi uczniów, także nie ma problemu z żadnym dochodzeniem, tylko są zawożeni. I tam mamy dwie godziny na sali gimnastycznej, a tutaj na tej siłowni mamy godzinę trzecią, która tutaj jest w szkołach.
Na osłodę czekały krówki, kaelówki.